W słońcu opada i znowu zieleń młoda naprzód, potem dojrzała wreszcie, gasnąca jak świeca. Ziemia polska przebiega w zieleniach, jesieniach i śniegach. Ziemia polska przebiega w zieleniach, jesieniach i śniegach.
W auli Kościoła Najświętszego Serca Pana Jezusa w Bielsku-Białej będzie się odbywał przepiękny koncert. Nasi aktorzy z Teatru Polskiego przyjechali.
W godzinę pochłonie tę przestrzeń i ojczyznę zamknie w swój kwadrat. Ojczyznę zamknie w swój kwadrat.
Projekt ten powstał, nie będę być może precyzyjny, około 10 lat temu. Było to, o ile dobrze pamiętam, no po prostu ten czas leci, 30-lecie bielskiego KIK-u, Klubu Inteligencji Katolickiej. No i wtedy padła taka propozycja właśnie takiego klucza, czyli doboru tekstów związanych z wielkimi postaciami polskiej historii, którzy swoim życiem służyli Panu Bogu i Ojczyźnie. Stąd taki tytuł Bogu i Ojczyźnie.
Ziemia trudnej jedności, ziemia ludzi szukających własnych dróg, ziemia poddana wolności każdego, każdego względem wszystkich.
Ja się bardzo cieszę, że bielscy artyści zgodzili się i tutaj w naszych przestrzeniach parafialnych przedstawią ten wyjątkowy spektakl słowno-muzyczny Bogu i Ojczyźnie. Odkąd Syn Boży wcielił się i przyszedł na świat nie wiadomo gdzie, ale w Betlejem, wychował się w Nazarecie, ten styk Boga i Ojczyzny jest dla nas bardzo istotny i nasi wieszczowie, Skarga, Jan Paweł II, wszyscy, którzy będą tu dzisiaj cytowani, mają wiele na ten temat do powiedzenia. Cieszymy się z tego i mamy nadzieję na piękną ucztę.
Dzisiaj są właśnie wszyscy, dzisiaj się jednoczymy, integrujemy. Razem właśnie z Fundacją Luce realizujemy program, realizujemy działania z programu Razem Możemy Więcej. Po to, żeby właśnie zintegrować naszych przyjaciół z Ukrainy i z Polski. Dzisiaj jesteśmy razem, Polska, Ukraina, jedna siła. Pokazujemy naszych wieszczów narodowych, pokazujemy naszą kulturę, naszą sztukę, dzięki właśnie zaproszonym gościom.
Ja się bardzo cieszę, że seniorzy z Leśnej i Siennej są razem z nami.
Bo właśnie my, seniorzy, możemy się wyrwać z domu, nie nudzić. Mamy jakąś kulturę, którą wiadomość, wszystkie te różne spektakle możemy pooglądać, spotkać się ze znajomymi i poznać jeszcze innych ludzi, z którymi bardzo dobrze się integrujemy.
<laughs> Mamy tak operatywnego sołtysa w Leśnej, że organizuje nam różne wyjazdy, koncerty. Integrujemy się z bielszczaninami, oni przyjeżdżają do nas, my do nich. Ostatnio też byliśmy na występach.
Do kraju tego, gdzie kruszynę chleba unoszą z ziemi przez uszanowanie dla darów nieba. Tęskno mi, tęskno mi, tęskno, Panie. Do kraju tego, gdzie wino jest dużą, popsować gniazdo na gruszy bocianie, bo wszystkim służą. Tęskno mi, tęskno mi, tęskno, Panie.
Walczymy o Polskę całą, jedyną, wielką, niepodległą. Żaden pokój nie może być trwały, który nie uznaje i nie przyjmuje zasady, iż rządy czerpią swoją władzę ze zgody rządzonych. Ten program jest utkany właśnie, mam nadzieję, z emocji, z pewnych konkretnych odniesień do polskiej historii, ale również jest ten aspekt duchowy poprzez tę poezję, poprzez muzykę, która parafrazuje momentami dzieje Polski. I mam nadzieję, że ta godzina, bo mniej więcej tyle program trwa, pomoże i pomaga widzom przy każdym kolejnym koncercie, no, spojrzeć na te nasze dzieje, przypomnieć sobie pewne rzeczy bardzo ważne, myślę, szczególnie w dzisiejszych czasach, w kontekście tradycji, kultury i tego, co Polska ma najpiękniejszego.
Rękę niewytrwałym skracaj mękę.
Swe królestwo weź w porękę, Maryjo.
Wspaniali muzycy: na kontrabasie Eugeniusz Kubat, na skrzypcach Krzysztof Maciejowski oraz na akordeonie Wojciech Golec. Oraz Rafał Sawicki. Dziękujemy bardzo.